Przepisy wymagają, aby dla obiektów, których rozpiętość przęsła przekracza dwadzieścia metrów, a z taką sytuacją mamy na tym wiadukcie nad ulicą Smolecką, przęsło ma ponad dwadzieścia jeden metrów, trzeba wykonać próbne obciążenie. Opracowywany jest projekt, schematy próbnego obciążenia, dobierany jest odpowiedni ciężar i w kilku konfiguracjach samochody ustawiają się na obiekcie tak, aby wy-, wywołać jakieś ekstremalne naprężenia w obiekcie, czyli albo na, na, największa masa na środku przęsła, albo po jednej stronie, tak żeby, te, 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 tak żeby wywołać stosowne naprężenia. Pod spodem są porozkładane czujniki, mierzą. Tak naprawdę nie ma strachu, że obiekt się zawali podczas takiego próbnego obciążenia. To bardziej chodzi o to, czy konstrukcja zach-, zachowuje się w taki sposób, jak to zostało zaplanowane, czyli czy ugięcia nie przekraczają dopuszczalnych u-, ugięć zaproponowanych przez projektanta. W tym miejscu kiedyś istniał stary wiadukt kolejowy nad ulicą Smolecką, przeznaczony był do ruchu kolejowego, nieczynny, on został rozebrany, wybudowano nowy wiadukt, który będzie przenosił zarówno ruch, e, autobusowy, jak i tramwajowy. Jest tutaj też ścieżka pieszo-rowerowa i ciągi piesze. E, Ten obiekt ma konstrukcję żelbetowej ramy o rozpiętości przęsła powyżej dwudziestu jeden metrów. Aby go wykonać, e, wykonawca zużył ponad tysiąc czterysta metrów sześciennych betonu.